W Biedronce były za dwa złote takie piwa, albo nazwijmy to soki chmielowe. Ananas i guarana. Tu możemy poczytać. trzydzieści trzy mililitry. Tak się prezentuje. Sama buteleczka. Druga buteleczka nam się tak prezentuje. Pomelo i grapefruit. Prawdopodobnie będzie najgorsze. Ja nie, nie lubię grapefruita, ale wziąłem dla porównania smaku. Trzecia buteleczka. Makuła i melon. Makuła i melon. Taka fioletowa. I granat i aci. To już piłem. Nie za bardzo mi smakowała. Ale jest ok. W takiej buteleczce. Zakrętki są odkręcane. Nie wiem, czy się będą czymś różnić. A tak mamy od góry. Więc zobaczymy sobie na każdego z nich. Otwieramy pierwsze, bo kapsle są odkręcane. Zapach. Pachnie ananasem. Gujawa to nie wiem, czy jadłem kiedyś taki owoc. Ale pachnie ładnie. Tutaj można już przyznać. Nalejemy troszkę. Kolor mamy taki. Ładnie pachnie. W szklance jeszcze bardziej się uwolnił ten zapach. Ze szklanki smakuje dobrze. Z butelki jeszcze lepiej. To jest dobra. Mogę polecić. Następny mamy pomelo i grapefruit. Tak jak mówiłem, nie cierpię smaku grapefruita. Pomelo nie wiem, co to jest za owoc. Jakaś cytryna pewnie. Zapach jest mocno grapefruitowy. Do szklanki wygląda tak. Trochę mi wszyscy łażą po domu i znowu jest kaszana, a tak bym chciał w jednym filmiku wszystko nagrać. Ze szklanki pachnie jeszcze bardziej grapefruitem. No, o ile nie lubię grapefruita, to tutaj nawet dobrze to smakuje, a z butelki Z butelki już nie. Z butelki jest zbyt grejpfrutowa. Tak czy siak, za dwa złote można się napić. Na razie ten jest bardzo dobry. Ten ewentualnie. Nie kupiłbym, ale nie jest zły. Przejdźmy teraz do makuła i melona. Melon wiem jak smakuje, makuła nie wiem. Już mi się odbija. Otwieranko. Zapach z butelki jest nijaki. Czuć tak jakby wodę po prostu. Trochę czuć to, to kiwi, czy tak, nie wiem, czy to jest makuja, czy coś tam. Ale trochę pachnie jak kiwi. Nalejmy do szklanki. Taki jest koloru. W szklance pachnie nie za ciekawie. Ciężko to określić. Taki psujący się owoc. W smaku ze szklanki niedobre. Smakuje jak woda. Takie niedobra. Z butelki. Z butelki niedobre. Czyli tak jak na razie tą bym polecił. Tą jak już bym nie miał wyboru, tego bym nie polecił. Co jest dla mnie zaskoczeniem, bo smaku grejpfruta nie lubię. Teraz mamy granat i achi. Najfajniej butelka wygląda. Chociaż może jest tak samo zielona jak wszystkie, tylko sok w środku jest inny. Zapach z butelki. Bardzo przypomina granata, jest przyjemny, taki słodki. Nalejmy. Tak, teraz wygląda tak wiśniowo. Zapach ze szklanki też jest przyjemny. Bardzo słodki. Teraz smak. Smak jest dobry. Przypomina granata, bo granata akurat jadłem. Jest dość przyjem-, przyjemny ten smak.
Smak z butelki jest jeszcze lepszy. Więc można już podsumować. Ten jest najlepszy. Potem ananasowy. Potem grejpfrutowy. Czego bym nigdy nie powiedział. A ten jest najgorszy. Smakuje i melon. Po prostu smakuje jak woda. Grejpfruta czuć. Ananasa bardzo czuć. I w smaku, i w języku. Ten granat po prostu jest słodki.